Przy ministrze Bodnarze i nadministrze Giertychu oczywiście, że nie ma szans na sprawiedliwy proces i to chyba widać gołym okiem. Tutaj nie ma wielkich filozofii. Jednym zdaniem wrócę do pana Pietrykowskiego z Polski Ludowej Szymona Hołowni, który na początku mówił o Ojcu Świętym, o tym, jakim był wielkim człowiekiem. No to przytoczmy chociażby jeden cytat z tego, co mówił. Aborcja jest morderstwem, zabija ludzkie istnienie. Lekarze, którzy ją wykonują, są mordercami na wynajem. Nie ma co do tego dyskusji. W kwestii Oleśnicy i tego, co się ostatnio wydarzyło, powinniście sobie wziąć to do serca i naprawić tę sytuację tak, aby w przyszłości już nie było takiej możliwości, jeśli naprawdę uznaje pan Ojca Świętego Franciszka za wielkiego człowieka i pewien wzór do naśladowania. Co do tej całej sytuacji z Interpolem i tym wszystkim, co się dzieje, no jest to oczywiście ogromna porażka Donalda Tuska, który cały czas mówił i przedstawiał Orbana w złym świetle, że to autorytarne rządy, że tam opozycja jest prześladowana i co nie tylko. A okazuje się, że jedyny uchodźca polityczny właśnie wyjechał z Polski na Węgry, a nikt w drugą stronę nie wyjechał, co pokazuje, że to raczej w Polsce jest problem, a nie na Węgrzech. I to też bardzo symboliczne i pokazuje, jak ta demokracja walcząca funkcjonuje. Zamiast kogoś skazać, w końcu już prawie półtora roku rządzą, wcześniej się przygotowywali do tego wszystkiego, a nikogo nie skazali. U nich areszt zastępuje po prostu skazanie, jest medialny, pokazuje się w mediach, nagłaśnia się te sprawy, no ale koniec końców nikogo nie skazują, co pokazuje, że chyba to nie działa, że ta cała demokracja walcząca to pic na wodę i nic z tego po prostu nie wynika. Po prostu czysty PR zamiast pracy, którą na co dzień ministrowie, sędziowie i tak dalej powinni wykonywać, to jest tu po prostu praca polityczna, nagłaśnianie i tak jak nie mają tu sukcesu, nie mają również na innych polach. No i miejmy nadzieję, że te rządy się jak najszybciej skończą.